Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję po spotkaniu Orlen Basket Ligi Tauron GTK Gliwice kontra King Szczecin. Zwycięstwo drużyny gości 87-72. Gratulujemy serdecznie. Razem z nami trener drużyny King Szczecin, pan Arkadiusz Miłoszewski oraz kapitan tejże drużyny Mateusz Kostrzewski. Mateuszu, zacznę od Ciebie. Poproszę o kilka słów komentarza co do tego spotkania.
Dobry wieczór, gratuluję drużynie z Gliwicy za spotkanie. Wiedzieliśmy, że drużyna z Gliwic jest bardzo, bardzo ciężką drużyną, która naprawdę wykorzystuje swoje przewagi na obwodzie, trafia ciężkie rzuty. Musieliśmy być do tego przygotowani od samego początku. Może inaczej, może chciałbym najpierw pogratulować naszej drużynie za to, jak podeszliśmy do tego meczu. Wiemy, że nasze początki nie są najlepsze w ostatnich meczach, ale chcieliśmy podejść do tego meczu spokojnie, grać cierpliwie i nie popełniać dużo błędów w obronie. Więc myślę, że to nam się udało. Ten wynik myślę, że cały czas był taki remisowy, troszeczkę punktów na naszą korzyść, ale myślę, że my trzymaliśmy jakby rękę na pulsie. Więc im dłużej w las, to jakby ta przewaga rosła, szukaliśmy przewag, podawaliśmy sobie. Bardzo dobrze uważam, że broniliśmy. Każdy jakby stał za plecami drugiego i pomagał. Myślę, że ta troszeczkę zbiórka w ataku dzisiaj kulała, ale no nie można mieć wszystkiego. Myślę, że każdy do dzisiaj dołożył cegiełkę do zwycięstwa i każdy powinien być dzisiaj zadowolony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trenerze, poproszę.
Możemy puścić zawodnika?
Ależ oczywiście
Dziękuję, do widzenia.
Możemy, niech już się przebiera, bo...
No tutaj, żeby nie powtarzać słów Mateusza, oczywiście niektóre padną takie powtórzenia, że wiedzieliśmy, nie chcieliśmy zacząć meczu kolejny raz bardzo słabo i później gonić, chcieliśmy zacząć mocno, twardo w obronie. Ja myślę, że na początku nam się to udało. Było trochę dekoncentracji, szczególnie na początku trzeciej kwarty, gdzie pozwoliliśmy zdobyć łatwe punkty Laksie, który wyszedł z off-ballów. Wiedzieliśmy, że po tych zasłonach biegają, dużo rzucają. Byliśmy na to przygotowani i za to trzeba zespół pochwalić, przynajmniej początek i koncentracja była. Natomiast no, słaba strona zbiórki, to już chyba powiedział o tym Mateusz, no, 15 zrobionych zbiórek. Ja wiem, że mieliśmy problemy z faulami, bo Jolek miał problem z faulami, mówię o wysokich, i Szymon Wójcik, do tego później się dołączył jeszcze właśnie Mateusz Kostrzewski, Tony Meyer, ale niestety nie byliśmy dobrze skoncentrowani na zbiórce, tak, że ta obrona powinna się kończyć zbiórką. Natomiast no, mecz kontrolowaliśmy z małą tam gdzieś, małą taką zachwianą sytuacją, gdzie zespół z Gliwic zbliżył się do nas na chyba 5 punktów bodajże, ale dobrze zareagowaliśmy po timeoutie i kontrolowaliśmy ten mecz do samego końca. Chcieliśmy koniecznie go wygrać, chcemy tą drugą rundę kontynuować, tak. Mamy jeszcze oczywiście, widać, że po chorobie nie jesteśmy mocni tak jak chcielibyśmy i mam nadzieję, że następne mecze pokażą, że wracamy do gry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze gratulujemy zwycięstwa. Życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, kontynuujemy konferencję po spotkaniu Orlen Basket Ligi Tauron GTK Gliwice kontra King Szczecin. Zwycięstwo drużyny gości 87-72. Razem ze mną trener drużyny Tauron GTK Gliwice Paweł Turkiewicz oraz zawodnik Michał Jodłowski. Michale, od Ciebie chciałbym zacząć. Proszę o kilka słów komentarza względem tego spotkania.
Myślę, że pokazaliśmy charakter w wielu fragmentach naszej gry. Na pewno z tego, co można zobaczyć w statystykach, brakowało nam naszych rzutów za trzy. Z naszym składem osobowym, czyli mając tylu super strzelców i polegając na rzutach za trzy, trafiając tylko 4 trójki tak naprawdę, no nie pokażemy w pełni, na co nas stać. Także myślę, że to też przeważyło na taktyce obrony przeciwników i zmuszania nas do takich, a nie innych sytuacji, co też zaburzyło nam rytm i tak to wszystko wyglądało. Myślę, że dalsze słowa są zbędne, pracujemy dalej, szykujemy się na Dąbrowę. Dziękuję.
Dziękuję. Trenerze, poprosimy o słowa komentarza.
No cóż, <clears throat> przegraliśmy z drużyną, która pokazała dzisiaj trochę więcej jakości, za dużo, przestrzegaliśmy za dużo prostych błędów, 17 strat, z tego drużyna przeciwna zdobyła za dużo łatwych punktów. Byliśmy przygotowani indywidualnie, przygotowaliśmy zawodników indywidualnie na poszczególnych graczy. Niestety to nie wystarczyło, żeby postawić się troszeczkę za miękko. W niektórych momentach funkcjonowaliśmy. Gracze w dużym stopniu, jeżeli chcą iść do przodu, muszą to mieć świadomość, że nie da się łatwo, miękko zagrać i tyle to jest za mało, bo jeżeli mamy tak jak dzisiaj problem z atakiem, paru graczy po kontuzjach wróciło, widać, że nie są jeszcze w pełnej dyspozycji i to na pewno gdzieś tam zaburzyło naszą grę i mam nadzieję, że w następnych meczach zawodnicy w pełnym tygodniu przedmeczowym będą pracować i wiedzą, że muszą być bardziej skoncentrowani na tych małych rzeczach, które zdecydowanie ciągle są do poprawy, zarówno w ataku, jak i w obronie. Skuteczność no, słaba, natomiast no, Przeciwnik nam nie pozwolił, był bardzo zdeterminowany, bo widać, że przygotowali się, odcinali naszą jedynkę, mieliśmy wtedy problem z organizacją. To na pewno wpłynęło na cały zespół i musimy mieć świadomość, że w takich meczach z taką drużyną jak Szczecin musimy zagrać zdecydowanie lepiej i być bardziej przygotowani na te agresywne granie i na nie odpowiedzieć. Jeżeli tego nie zrobimy, no to w meczu przeciwko Kingowi nasze szanse są naprawdę niskie, zwłaszcza że przy takiej skuteczności 19% za 3 to jest bardzo słabo. Ale nic, no. Za tydzień mamy kolejny mecz przed przerwą, jedziemy do Dąbrowy i na pewno będziemy się bić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.